Numer 3. Bosch FR78X to zestaw wysokiej jakości świec zapłonowych, które nie wymagają smarowania ani ręcznej regulacji. Są one wykonane z odpornych na wysokie temperatury i naprężenia materiałów ceramicznych, a ich niklowane gwinty zabezpieczają silnik przed korozją. Te świece zapłonowe są niezwykle wydajne i niezawodne oraz stanowią idealne rozwiązanie dla szerokiej gamy pojazdów. Jeśli szukasz niezawodnego zestawu świec zapłonowych, są one właściwym wyborem. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 2. Ten zestaw świec zapłonowych Bosch Iridium FR6H i 332 zawiera 4 sztuki. Cena jest dość wysoka, ale więcej niż uzasadniona wysoką jakością tych świec zapłonowych Iridium. W szczegółach mają one kąt zacisku 90 stopni i moment dokręcania 28 nanometrów. Gwint zewnętrzny 14 mm ma długość 19 i skok 1,25 mm. Odstęp między elektrodami wynosi 0,8 mm. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 1. Pakiet Brisk 1462 to wysokiej jakości produkt, który oferuje wydłużoną żywotność, niezawodność i optymalne spalanie. Te świece zapłonowe są idealne do systemów zasilanych gazem, gazem ziemnym lub benzyną i zawierają 4 świece zapłonowe do pełnej wymiany i konserwacji. Ich żywotność szacuje się na około 30 tysięcy km w przypadku zasilania gazem i 45 tysięcy km w przypadku zasilania benzyną. Ponadto elektroda zawiera procent srebra, gwint ma średnicę M14 na 1,25 i długość 19 mm, a szczelina elektrody Brisk 1462 wynosi 0,9 mm. Nabywcy mogą być pewni wysokiej jakości produktu w przystępnej cenie. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie.